Dobra.
No tak. Nie, jest jeszcze. Nie jest ekstra.
Następny przystanek Korcmarzy. Korcmarzy.
Tak, to się zamieniam się zaraz.
Następny przystanek Horbaczewskiego. Horbaczewskiego.
No, no, nówka sztuka zrobiona. Dlatego dobrze, że go nie trzymałam bardzo. Uderzyłam, wiesz co, tam coś, kawę robiłam, czy coś, wiesz, i się spieszyłam. A, przerwę miałam, jeszcze chciałam szybko kawę i uderzyłam o ten, o płytnik.
Następny przystanek Bora Komorowskiego. Bora Komorowskiego.
Ale tam są jeszcze bardzo ciężkie.
Następny przystanek Abrahama.
No tak, tak, tam gdzie zawsze, jakoś tam gdzie zawsze. Ale nie jestem do końca przekonana. Czytałam, ale nie pamiętam.
Abrahama.
Taka kwestia, że mają kartę miejską, fizyczną, małą
Aha.
A, a tutaj chciałam sprawdzić, czy mogę na
Następny przystanek Walu Włocławskiego.
No tak, aczkolwiek tam jest na przykład nieoświetlone specjalnie. Raz tamten nieoświetlone, raz tamtędy szliśmy z...
Walu Włocławski.
To jest takie dzikie trochę, wiesz? Tam szliśmy raz z Basią do Parku Trampolin. I to właśnie musieliśmy użyć latarek z powrotem. No, osiemnasta. Ale to, było, to była zima, dlatego słońce już dawno zaszło.
Niestety, niestety
Następny przystanek Afrykańska. Afrykańska.
A jak coś tak to do domu.
Zajezdnia Ostrobramska teraz. To jest z Ostrobramskiej. Co? Ten autobus jest z Ostrobramskiej. Tak, ale zaraz będziemy chyba przejeżdżać koło Ostrobramskiej. No. Sigma. Zobaczymy.
Następny przystanek Saska.
Tędy wczoraj tam na noc na Muzeów jechała parada przez Saskę. Oho. Teraz na Pradze chyba gdzieś jesteśmy. No.
Tak, jeżeli chcesz pracować łazienką, to to jest łazienka.
I na Bielsko.
Saska.
Następny przystanek Stacja Krwiodawstwa. Stacja Krwiodawstwa.
Się zastanawiam, jaki to koniec.
Następny przystanek Adam Polska.
Robota. Nie. Ale to jego
Adam Polska.
No, tak, to prawda.
Przypomniałaś? Mi się, ja bym to bardziej określił, że mi się się przypomniało sobie.
No co?
A, czyli to moja wina jest. Przepraszam bardzo.
Jo, co to jest?
Chciałbym zauważyć, że wczoraj jeździłaś,
Ile jeszcze jedziemy?
Co?
Ile jeszcze jedziemy?
a ja przyjechałem dopiero później.
Nie.
Przedwczoraj też jeździłaś, ale to się nie widzieliśmy, co?
Jo, co to jest?
Nie wiem.
Słucham właśnie Barbara.
Widać, że około dwudziestu minut to już jesteśmy. Już jedziemy trzynaście.
No. Zaraz pewnie do Ronda Waszyngtona będziemy dojeżdżać, tak powiem.
No, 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 tak, jakoś tak.
O, widzę coś. Rondo Waszyngtona. Stadion.
O, tu jest chyba Waszyngtona.
No.
Ta. A, to jest...
Widzieliśmy go na Dolinie Służewieckiej.
Te? Tego?
Tak. To jest to, to co go nagrywali, że ma dwa światła.
Następny przystanek Rondo Waszyngtona. Stadion Narodowy.
To był ten?
The National Stadium.
Tak.
Już to jeszcze. Ej, ja kojarzę to wszystko z D T G dwa.
No ja też.
Dosłownie. To stadion wygląda trochę jak miska.
No bo... No bo właśnie... A tam jest Kijowska.
Aleja Zieleniecka.
A. No to tutaj już zaczynamy pięćset siedem z D T G dwa.
I tutaj jest start trasy pięćset siedem.
Tak, to jest początek, pięćset siedem.
Rondo Waszyngtona.
Tam po drugiej stronie jest koniec.
Stadion Narodowy. The National Stadium.
No. Następny przystanek to Muzeum Narodowe.
On się na Kruczej nie zatrzyma.
Co?
On się na Kruczej nie zatrzymuje. On się na centrum zatrzyma.
Chyba nie.
Fajna, krótka trasa. To jest taki mój pierwszy przejazd.
Nagrany?
No stąd pierwszy raz.
Mój ogólnie nagrany pierwszy przejazd. Bo ja to nie mam siły. Jeszcze kawałek nagrałem przejazd setki M G T.
Tak ręka boli.
No, właśnie współcz- zazdroszczę tym, co mają
Ja ją wiem.
Następny przystanek Muzeum Narodowe.
taką mocną rękę, że umią to tak nagrywać. Na przykład kupię nosacz te piersi albo coś, co muszą po dwie godziny nagrywać takie.
Dosłownie oni tak... On, oni mają jakiegoś podstawiacza.
Nie, chyba nie.
Podziwiam takich.
Ja też.
Jest, to jest jakieś po prostu...
A to jest tram... Chce... Będziesz chciał się później przejechać? Przepłynąć takim tramwajem wodnym?
Ale dzisiaj?
Tak, bo to jest tutaj niedaleko, to jest tutaj.
Nie, dzięki.
Okej.
To jest most Poniatowskiego?
Tak.
X D kojarzę to.
Ja też.
Wczoraj parada tędy jechała.
Nie!
Tak.
A, że ta prawdziwa.
No tak, no.
Ja myślałem, że ta w Warsaw Bus Driving.
Nie, no to prawdziwa, prawdziwa.
Most Poniatowski.
X D. Stalowa.
Gdzie Stalowa?
Minęła nas Stalowa na pięćset siedem. Nie, nie, nie. Szkoda, że pada.
No.
Wreszcie będę mógł oderwać rękę od tego, od tej szyby i od telefonu, bo to P K P Powiśle.
A teraz jest Muzeum Narodowe.
Teraz będzie Muzeum Narodowe.
Jeszcze tylko dwa przystanki.
To dobrze. Adolfa może sobie tam nagramy na centralnej.
No. No.
Muzeum Narodowe.
No to jest. To autobus spod mojej szkoły.
Gdzie?
sto osiemdziesiąt.
Autobus pod mojej babci i cioci. sto osiemdziesiąt.
Naprawdę?
No, Chomiczówka.
Pod... Aha, no, bo on tam między Wilanowem a Brzezinką. O, zobacz. O, i sto szesnaście też spod mojej szkoły.
sto szesnaście też pod mojej babci.
No bo ona tam właśnie jeżdżą.
Ale dosłownie, to jest przystanek ulica Jest.
Jezus Maria. Ile elektryków.
Następny przystanek Centrum.
Mnie to musi prądu żerać.
To jest chyba krucza, co?
No.
I pięćset trzy.
No.
Ej, ten na Dolinę Służewiecką jedzie.
To będziemy mogli tym wracać.
Albo sto siedemdziesiąt cztery.
No. O Boże, jak ręka już boli.
Dwa ostatnie przystanki.
No.
Chyba to wytrzymamy.
Jeszcze centrum i centralny.
Jeszcze ani razu nie zmieniałem ręki.
Ja cały czas.
Już mam skurcz w ręku.
To jest sto pięćdziesiąt osiem na Wiedoniu.
To są te dwie linie.
C.
Muzealne.
O Jezu.
La policja, no.
O, sto trzydzieści jeden. To może sto trzydzieści jeden wrócimy sobie na Sadybę.
Ale nie nagramy. Nie ale nie będziemy nagrywać.
Co? Już nagrywać przejazdu nie będziemy. Ja może fragment nagram, ale... I tam, bo tam na Sadybie fajna pętla jest, tak?
No i tam byśmy mogli sto osiemdziesiąt dziewięć do Doliny Służewieckiej.
No tam, tak, tak, tak. No. Na Sadybie sto trzydzieści jeden jeździ. Może jakiś elektryk dzisiaj będzie na sto trzydzieści jeden, to będzie cud.
Ja bym Albo jak będzie albo L M G, albo autosanisko.
Ale fajna taka linia, tylko dwadzieścia minut, coś takiego. Trwa na tej. Ale tutaj korki są niestety.
No.
Będziemy teraz stać tutaj piętnaście minut.
Nie wiem, moja ręka chyba.
Chyba ręka się... Moja ręka się wykończy.
No.
To puszczę ten telefon i przestanę nagrywać.
No sorry.
Dobra, jakoś jedzie.
Myślę już, że elektryk na sto siedemdziesiąt dwa.
Na czym?
Na sto siedemdziesiąt dwa.
On na Blue City jedzie.
No.
I co, korytarz życia będzie? Co? Z naszej strony?
Nie.
Element.
Elektryk.
O Jezus, kurde. A to w dwie strony jadą.
O! Może ten twój kierowca się jednak na autosanisko przerzucił.
Może. A co, widziałeś go tam?
Nie.
Aha, aha.
Szybciej na tą centralę.
Nie, a może po prostu się pochorował.
Jeszcze mama dzwoni.
Dzwonisz. On dzwonisz tak, to będzie za minutę. Albo za dwie.
Banner Solution. To dzisiaj wybory.
Centrum.
Wiesz, że dzisiaj są wybory już?
Wiem. Mówiłeś przecież.
Ano.
Centrum. I tam też na, tym też na Gocław dojedziemy.
Ja nie wracam na Gocław.
Ja chyba też już nie wracam.
Ja już wracam do domu. Ja jeszcze muszę obiad zjeść. Już dojeżdżam, już, już ledwo.
Wreszcie dojeżdżamy.
Warsaw Central Railway Station. Przystanek końcowy.